Dzień dobry, a naszym gościem jest Edyta Urbaniak-Konik, pełnomocnik zarządu do spraw zrównoważonego rozwoju PreZero Polska, a także członek zarządu operatora kaucyjnego SA. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Witam w Radiu 357, witam na naszym stoisku w trakcie Europejskiego Kongresu Gospodarczego. System kaucyjny, to o nim będziemy rozmawiali. System kaucyjny to coś, co u niektórych budzi przerażenie, niektórzy nie do końca wiedzą, o co chodzi. Mam nadzieję, że w trakcie tej rozmowy wyjaśnimy Państwu wszystkie zawiłości związane z systemem kaucyjnym właśnie. Jak budować ten system?
Rozsądnie i w miarę kontrolować koszty, a przede wszystkim kontrolować przepływ materiału, bo w systemie kaucyjnym najbardziej istotne jest to, że każda butelka z tworzywa sztucznego do 3 litrów, każda puszka metalowa oraz aluminiowa będzie obciążona dodatkowym kosztem 50 groszy, które konsument będzie musiał ponieść, kupując napój w opakowaniu tego rodzaju, a następnie będzie mógł odzyskać te 50 groszy, kiedy wróci do sklepu i odda butelkę albo puszkę.
No i teraz nasi słuchacze, ale i przede wszystkim konsumenci, każdy z nas jest konsumentem, myśli sobie, aha, czyli będę płacił o 50 groszy więcej.
Niestety tak, ale dzięki temu, że Państwo wrócicie z tymi butelkami do naszych sklepów, będzie taka możliwość, aby ten materiał, który odzyskamy w ramach przetwarzania dalej surowców w naszych instalacjach, poddamy go recyklingowi i wykorzystamy go w nowych opakowaniach na napoje, więc będziemy mogli odzyskać surowiec.
Pani powiedziała w naszych sklepach. Co to oznacza? Czy w każdym sklepie, do każdego sklepu będę mógł przyjść z tą droższą, pustą już butelką i zwrócić?
Ja dzisiaj występuję tu przed Państwem jako członek zarządu spółki OK, operator kaucyjny, spółki not for profit, takiej, która nie ma przynosić zysków, ale ma zorganizować system. Spółki, która została utworzona przez grupę Schwarz. Grupa Schwarz to Lidl, Kaufland, PreZero, które zajmuje się przetwarzaniem odpadów i ci właśnie interesariusze zdecydowali o tym, żeby taką spółkę powołać właśnie dla wygody naszych konsumentów i dla gwarancji uzyskania z rynku surowca do wytworzenia nowych opakowań dla napojów, do kontaktu z żywnością tych opakowań, więc chodzi o recyklat naprawdę dobrej jakości. A mówiąc o tym, że dlatego pozwoliłam sobie na stwierdzenie do naszych sklepów. System kaucyjny w Polsce będzie bezparagonowy. To oznacza, że gdziekolwiek Państwo kupicie butelkę, nie definiuje tego, gdzie macie tą butelkę zwrócić. Możecie zwrócić tę butelkę do takiego punktu, do którego sobie po prostu, który sobie wybierzecie.
No to postarajmy się wytłumaczyć naszym słuchaczom, naszym widzom, jak to będzie wyglądało. Idziemy na zakupy, co się zmieni?
Na półce będą stały różne produkty w opakowaniach, napoje w opakowaniach i będziecie Państwo widzieli cenę nieco wyższe niż do tej pory. Na pewno podwyższono te 50 groszy. Wybierając butelkę z tą kaucją, będziecie mieli pewność, że jeżeli z tą butelką wrócicie do sklepu, to ta butelka będzie w przyszłości mogła być surowcem i nie będzie zaśmiecała naszego otoczenia.
Czy będziemy mieć wybór?
I tu jest bardzo dobre pytanie, ponieważ system kaucyjny jest budowany przez wprowadzających napoje w opakowaniach i to oni zobligowani są do wejścia do tego systemu od 1 października i to oni mają przeznaczyć swoje środki, pieniądze na to, żeby te systemy kaucyjne zapewniały im zwrot i zbieranie opakowań. I w tym systemie bardzo ważne jest dla wprowadzających i dla swojego wizerunku, aby po prostu wszystko, co stoi na półce, było objęte systemem kaucyjnym.
1 października 2025 roku.
Bardzo szybko.
Bardzo szybko. To już niebawem, to już w zasadzie z nowym rokiem szkolnym. Sporo niepewności?
Bardzo, tym bardziej, że data została opóźniona. My mieliśmy startować 1 stycznia tego roku, ale system jest niezwykle skomplikowany i o tym wielokrotnie jako operator kaucyjny podnosiliśmy ten wątek. Jest nas dzisiaj 5 operatorów, będzie dodatkowo 7. To oznacza, że będzie w Polsce przynajmniej 7 różnych systemów kaucyjnych. Każdy operator buduje swój własny system. W tym systemie będziemy musieli zadbać o właściwą kontrolę przepływu materiału, będziemy musieli zadbać o właściwy przepływ kaucji, będziemy również rozliczać się finansowo ze wszystkimi punktami zbiórki, czyli sklepami, w których takie opakowania będą przyjmowane. Będziemy musieli również zadbać o obieg informacji, dzięki której będziemy mogli się rozliczać zarówno ze sklepami, punktami zbiórki, jak i z innymi operatorami oraz z naszymi wprowadzającymi.
No właśnie, bo pani wymieniła sklepy, które wszyscy bardzo dobrze znamy, Lidl, Kaufland i wiele, wiele innych. No ale są także małe sklepy spożywcze, osiedlowe, małe spożywczaki.
Zgodnie z ustawą od 1 października w systemie kaucyjnym odbierać opakowania musi każdy sklep o powierzchni powyżej 200 metrów kwadratowych. I to oznacza, że takiego sklepu będzie można przenieść opakowanie. Jeżeli będzie tak, że małe sklepy będą zainteresowane odbiorem opakowań w swojej przestrzeni, to to jest możliwe. Będą przystępować do systemu dobrowolnie. Każdy sklep o powierzchni powyżej 200 metrów kwadratowych musi mieć umowę z każdym operatorem, a sklepy mniejsze będą mogły zawierać swoje umowy z operatorami i w ten sposób budować system. Oceniamy, że w dużych sklepach powinny być butelkomaty, czyli powinno być w miarę wygodnie, szybko możliwe oddanie takiego opakowania. W mniejszych powierzchniach, na mniejszych punktach zbiórki opakowań jest możliwa zbiórka manualna. To oznacza, że po prostu przy kasie będzie można oddać swoje opakowania. Ten proces oczywiście będzie trudniejszy i dla systemu operatorów będzie jeszcze konieczne zbudowanie i utrzymywanie tak zwanych counting center, czyli dodatkowych miejsc weryfikujących to, ile butelek faktycznie przyjeżdża do nas ze sklepów. Bo pamiętamy, że my się jako operator musimy potem sprawozdawać z gminami, między innymi z tego, ile zebraliśmy opakowań, więc musimy to wszystko bardzo dobrze policzyć. Ja już wspomniałam, że to są duże pieniądze, 7 miliardów złotych kaucji średnio na rok, bo jest 15 miliardów opakowań.
Więc to są pieniądze, o które musimy dbać, bo płacą za to wszystko wprowadzający i nie chcielibyśmy, żeby tymi kosztami nadmiernie obciążać konsumentów.
No właśnie, jeszcze przy tych konsumentach pozostańmy, no bo tych konsumentów trzeba edukować. Jedną z głównych zmian jest to, szanowni państwo, że nie będziemy musieli i nie będziemy mogli zgniatać już butelek, jeśli będziemy chcieli je wrzucić z powrotem do tych butelkomatów, o których pani przed chwilą wspomniała.
Potwierdzam, to jest bardzo ważna zmiana. Uczono nas przez wiele ostatnich lat, że powinniśmy zgnieść.
Żeby zgniatać, tak.
Dokładnie tak. Dzisiaj bardzo ważna jest informacja, która idzie za kodem kreskowym, tym kodem EAN, która to informacja będzie zaszywała dane wprowadzającego opakowanie, z którym będziemy musieli rozliczać się z poziomu zbieranych opakowań i dla którego będzie ważne, czy na pewno dobrze zarządziliśmy strumieniem pieniędzy, czyli kaucją. Dlatego też taki kod EAN musi być sczytany przez maszyny. Tam, gdzie będzie zbiórka automatyczna, szczytanie w butelkomatach tego kodu EAN, następnie za butelkomatem jest takie urządzenie do zgniecenia i zniszczenia kodu EAN i faktycznie te butelki w formie zgniecionej potem trafiają do instalacji przetwarzania odpadów. To dlatego grupa Schwarz w Lidlu i w Kauflandzie zdecydowała się zautomatyzować ten system, aby zmniejszać koszty logistyczne i transportu tych opakowań. A w zbiórce manualnej takie opakowanie do momentu zliczenia tego opakowania ponownie w Counting Center, czyli przewozimy pełne opakowanie z punktu zbiórki do Counting Center, określonych miejsc, gdzie to można będzie policzyć, ono musi pojechać w tej niezmienionej swojej formie, bo dopóki po nas kolejny nie zweryfikujemy kodu EAN, nie będziemy w stanie potwierdzić, że rzeczywiście nadchodzi właściwy moment rozliczenia przekazania pieniędzy tytułem kaucji.
Czy te butelkomaty będą w sklepach, czy będą przy sklepach? Zmierzam do tego, czy będzie można poza godzinami funkcjonowania sklepów z nich skorzystać.
Sklepy przyjmują bardzo różne sieci sklepowe przyjmują bardzo różną swoją strategię w tym zakresie. Jeżeli chodzi o nasze sklepy, my od godziny 6 do 22 przez 6 dni w tygodniu pracujemy i wtedy serdecznie zapraszamy do oddania tych opakowań. Nam bardzo też zależy na tym, żeby zadbać o wygodę, więc większość naszych butelkomatów jest posadowionych w sklepach, tak aby po prostu było bezpiecznie, w miarę czysto i najbardziej komfortowo dla klienta była możliwość oddania takich opakowań.
1 października 2025 roku to zmiana, która wejdzie w nasze życie i którą zauważymy wszyscy od tego dnia. Zmiana, która budowana jest w naszym kraju ze sporym wyprzedzeniem.
Owszem, ale grupa Schwarz już od wielu lat testuje te systemy w różnych innych krajach, a w Polsce już od 4 pracujemy nad tym, aby ten system w Polsce był jak najbardziej technologicznie zaawansowany, bezpieczny dla wszystkich jego interesariuszy.
I wykorzystywał najlepsze rozwiązania logistyczne dzięki tym rozwiązaniom, które już dzisiaj w kraju mamy, między innymi instalacjami grupy PreZero oraz siecią zbierania tych opakowań w centrach dystrybucyjnych naszych obu sieci sklepowych. To jest też istotne z tego punktu widzenia, że wymiana wiedzy nastąpiła bardzo szybko. To, co jest przewagą naszego systemu kaucyjnego, który budujemy jako OK Operator, to to, że my mamy w swojej grupie doświadczenia wprowadzającego napoje w opakowaniach, czyli tego kogoś, kto musi za system zapłacić, bo i Lidl, i Kaufland mają swoje marki własne. Oprócz tego mamy swoje sieci sklepowe, w których zbieramy opakowania i zbieramy już teraz. Zapraszamy i proszę oddawać opakowania i testować. Mamy też w tych sklepach już swoje doświadczenia wynikające z tego, jakie są nawyki konsumenckie. Mamy wreszcie PreZero, które od wielu lat przetwarza odpady, wie, z jakim surowcem mamy do czynienia. Dzisiaj te opakowania są w żółtym worku, za chwilę pojawią się w odrębnym strumieniu, ale my już dzisiaj dosortowujemy odpady, doczyszczamy, przygotowujemy je do recyklingu. Więc naszą przewagą jest domykanie obiegu materiałowego. To jest ważne z punktu widzenia gospodarki o obiegu zamkniętym. To jest te nasze lepsze jutro, czyste jutro, o które każdy z nas powinien po prostu zadbać.
Edyta Urbaniak-Konik, pełnomocnik zarządu do spraw zrównoważonego rozwoju w PreZero Polska, członek zarządu operatora kaucyjnego SA. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również bardzo Państwu dziękuję.